Przedstawiciele samorządów z całego subregionu wałbrzyskiego przybyli w pierwszy dzień wiosny, 21 marca, do Dzierżoniowskiego Domu Kultury, gdzie odbyła się uroczysta gala plebiscytu Samorządowy Lider Roku KOMPASY 2013. Statuetką Kompasy nagrodzone zostały samorządy, które w ubiegłym roku wyróżniały się na tle innych w 6 kategoriach: ekologii, inwestycji, biznesu, kultury, turystyki i sportu. Po raz pierwszy wręczone zostały również nagrody dla najlepszego szefa gminy, powiatu. Organizatorem plebiscytu Samorządowy Lider Roku 2013 była grupa medialna Errata, wydawca 4 tytułów prasowych Tygodnika Wałbrzyskiego, Wiadomości Świdnickich, Tygodnika Dzierżoniowskiego, NWW oraz 3 portali w regionie wałbrzyskim. Jak zrodziła się inicjatywa zorganizowania plebiscytu?
Jako grupa medialna organizujemy największy plebiscyt gospodarczy w regionie, Muflony. No i pewnego razu stwierdziliśmy, że brakuje imprezy, która stricte jest skierowana do samorządów, a jako dziennikarze codziennie obserwujemy pracę samorządów, wiemy, ile pięknych inicjatyw jest w tych naszych małych, lokalnych społecznościach. I stwierdziliśmy, że warto nagrodzić ich właśnie w takim skierowanym typowo do samorządów konkursie. I stąd plebiscyt Samorządowy Lider Roku Kompasy.
Kompasy odbywają się po raz drugi. I jak to wygląda na tle ubiegłego roku?
Bardzo mnie cieszy, że w tym roku podwoiliśmy liczbę zgłoszeń, co świadczy tylko o tym, że plebiscyt się rozwija, że zyskał uznanie, że ma już swoją rangę. Ufam, że za rok będzie tych zgłoszeń jeszcze więcej, a kapituła będzie obradować nie 2 godziny, tylko 5.
Nagrodą jest statuetka Kompasy. A co ona symbolizuje?
Kompas wskazuje właściwy kierunek, dlatego ta prestiżowa nagroda to znak od kapituły konkursu, że dany samorząd jest wzorem do naśladowania dla innych i należy podążać właśnie w jego kierunku.
Po raz pierwszy do udziału w plebiscycie zgłosiła się nasza gmina. Pierwsza edycja jest zawsze najtrudniejsza. Do rywalizacji stanęło wiele samorządów. Tym bardziej cieszy, że nasz pan burmistrz Andrzej Laszkiewicz stanął na podium, zajmując trzecie miejsce w kategorii turystyka. Prestiżowa nagroda wręczona została za inwestycje promujące turystykę, Gminne Centrum Edukacyjno-Sportowe, ścieżkę rowerową Nowe Siodło Wiżnow, zagospodarowanie turystyczne tras narciarskich i rowerowych pogranicza Brumowsko-Mieroszowskiego oraz budowę ściany do wspinaczki. Zadania wpisują się w realizowaną od dawna strategię rozwoju gminy stawiającą na rozwój sportu i turystyki, a ułatwia je pozyskiwanie środków zewnętrznych. Po raz pierwszy wziął pan udział w kompasach i od razu stanął na podium. No gratulacje, czy jest pan dumny?
No myślę, że tak, jest to satysfakcja dla mnie, dla tych wszystkich, którzy uczestniczą w procesie chociażby zabiegania o środki pomocowe, w procesie inwestycyjnym, prawda, czyli pracownicy urzędu, moi współpracownicy, również dobra tutaj przekłada się na to współpraca z Radą Miejską, czyli ta wspólna polityka. No i oczywiście to, co najważniejsze, to ta dobra współpraca z gminą Mezimesti, gdzie aplikujemy obustronnie wnioski, prawda, o środki unijne w ramach programu operacyjnego Europejska Współpraca Terytorialna Republika Czeska Polska. No myślę, że to na pewno jest budujące, satysfakcjonujące, no i też taki prestiż dla gminy, prawda, bo jesteśmy pokazani tutaj na forum tego plebiscytu, jak również w mediach, bo przecież promujemy też te nasze walory i te osiągnięcia.
I teraz gmina Mieroszów może stać się również wzorem dla innych gmin, szczególnie właśnie w dziedzinie turystyki.
No myślę, że to jest taka inspiracja, prawda, że warto coś robić, warto to pokazywać, a przede wszystkim no to ma służyć mieszkańcom gminy, ale również chcemy zachęcić spoza gminy, czyli wszystkich, którzy lubią turystykę, lubią plener. To są ścieżki, to są trasy spacerowe, to są ścieżki rowerowe, trasy biegowe w okresie zimowym. To jest w tej chwili ta infrastruktura sportowa, którą zrealizowaliśmy, prawda, chociażby hala sportowa ze ścianą wspinaczkową. No i to jest w tej chwili też kolejny etap realizacji z partnerem czeskim również projektu My Bike Arena Parkowa Góra, czyli kompleksowe zagospodarowanie Góry Parkowej, prawda, gdzie tworzymy dalsze ścieżki rowerowe już o innej skali trudności, a partner czeski z kolei realizuje drugi etap ścieżki rowerowej Wiżnow Starosty na swoim terenie.
Czyli gratulacje, panie burmistrzu, i nie pozostaje nam nic innego, jak wszystkich zapraszać do Mieroszowa.
Oczywiście gmina jest przyjazna i ma walory takie właśnie turystyczne, żeby ją odwiedzić.
Rangę i ważność plebiscytu podkreślił członek zarządu województwa dolnośląskiego dr Jerzy Tutaj.
Plebiscyt Kompasy wpisuje się kapitalnie w strategię województwa dolnośląskiego, która wskazuje przedsiębiorców, ludzi aktywnych, samorządowców z różnych dziedzin życia, organizacji pozarządowych, którzy zmieniają Dolny Śląsk. I to bardzo dobrze, że wskazujemy te osoby, dzięki którym idziemy do przodu, bo to nie bierze się nic z niczego, bierze się to z pracy, z energii, z pomysłów. No i bardzo dobrze jest nagradzać pozytywne modele. To jest socjotechnika, która bardzo pozytywnie wpływa, inspiruje innych, zwłaszcza ludzi młodych, do tego, żeby podejmować Decyzję o właśnie nowych przedsięwzięciach i podpowiada, że pot, że praca daje owoce. I ten pozytywistyczny przekaz myślę, że najlepiej zawiera się w plebiscycie Kompasy.
Uroczysta gala miała bardzo kameralny charakter. Goście spędzili wieczór przy okrągłych stołach z pięknymi dekoracjami kwiatowymi, przy nastrojowych świecach i lampce wina. Oprawę muzyczną zapewniła znakomita artystka Grażyna Łobaszewska. Patronat honorowy nad imprezą objęli wojewoda dolnośląski Tomasz Smolarz oraz członek zarządu województwa dolnośląskiego dr Jerzy Tutaj.